Jedną z sytuacji, które zawsze bacznie obserwuję, jest mocny spadek akcji dobrej spółki po ogłoszeniu wyników finansowych. Nie inaczej będzie dzisiaj. Sprawdzimy spółkę Lululemon Athletica i zastanowię się, czy warto bym dodał ją do mojego portfela, czy też nie. Przeanalizujemy szanse i zagrożenia, a na koniec odpowiem na pytanie, czy spółka daje szansę na zrobienie 50% na inwestycji w jej akcje w długim terminie. Ja nazywam się Bartek Szyma i zapraszam do dzisiejszej analizy. No dobrze, ale zacznijmy od tego, co w ogóle się wydarzyło. 21 marca Lululemon podzieliło się z inwestorami wynikami za czwarty kwartał 2023 roku, po czym kurs akcji spadł o sympatyczne 12%, a w ciągu kolejnych tygodni dołożyliśmy kolejne 17% spadków. Od otwarcia 21 marca akcje są już o blisko 27% niżej, natomiast od szczytów przełomu 2023 i 2024 roku przecena sięga ponad 35%. Jak zapewne się domyślacie, wyniki spółki były fatalne, a prognozy na przyszłość są jeszcze gorsze. Lululemon zaraportowało zysk na akcję wyższy o 20% rok do roku w wysokości 5,29 dolara, przebijając prognozy o 28 centów. Przychody ze sprzedaży wyniosły 3 miliardy 210 milionów dolarów, przebijając prognozy o 8 milionów dolarów i rosnąc o prawie 16% rok do roku. Wzrosły również marże. Marża brutto wyniosła 59% wobec 55% rok wcześniej. Marża operacyjna niemalże potroiła się, wzrastając do 28,5% wobec około 11,3% rok wcześniej. Prognozy na rok 2024 zakładają wzrost przychodów ze sprzedaży o około 11-12%, a zysk na akcję powinien urosnąć o około 11%. I w tym momencie zapewne każdy zastanawia się, jak określenie wyniki spółki były fatalne, a prognozy na przyszłość jeszcze gorsze ma się do tego, co przed chwilą powiedziałem. Pół żartem, pół serio mógłbym powiedzieć, że ja też tego nie wiem, natomiast faktycznie należy przyznać, że prognozy są niższe od konsensusu. Za pierwszy kwartał 2024 roku spółka spodziewa się przychodów na poziomie 2 miliardy 190 milionów dolarów, czyli około 70 milionów mniej niż oczekiwał rynek. Z kolei za cały rok 2024 Lulu powinno wygenerować około 10 miliardów 750 milionów dolarów sprzedaży i jest to wartość o około 25 milionów dolarów niższa od konsensusu. Zysk na akcję wyniesie 14 dolarów i 26 centów wobec oczekiwań na poziomie 15 dolarów. Przypominam, że zarówno sprzedaż, jak i zysk na akcję zanotują dwucyfrowe dodatnie dynamiki wzrostów, pomimo niższych od oczekiwań prognoz. To tyle, jeżeli chodzi o przyczyny ostatnich spadków. Czas zatem przedstawić spółkę, a więc przyjrzyjmy się, czym Lulu się zajmuje. Koncern Lululemon Athletica, znany powszechnie jako Lululemon, to firma założona w 1998 roku w Vancouver w Kanadzie, specjalizująca się w produkcji i sprzedaży odzieży do ćwiczeń i aktywności sportowej. Chociaż firma rozpoczęła swoją działalność jako marka oferująca odzież do jogi dla kobiet, z czasem rozszerzyła swoją ofertę na szeroki asortyment odzieży sportowej dla obu płci, obejmujący również odzież do biegania, treningów, sportów wodnych, a także odzież casualową.
Lululemon wyróżnia się na rynku dzięki swojemu naciskowi na innowacje w zakresie materiałów i designu, co obejmuje rozwój specjalnych tkanin i technologii takich jak Silver Crescent, który daje odporność na zapachy, oraz Luon i Luxtreme, który daje komfort i wsparcie podczas wysiłku fizycznego. Firma zwraca także uwagę na aspekty wspólnoty i dobrostanu, organizując lokalne wydarzenia, warsztaty i sesje jogi, aby budować i wspierać lokalne społeczności aktywnych ludzi. Z czasem Lululemon rozszerzył swoją działalność poza Kanadę i Stany Zjednoczone, wchodząc na rynki międzynarodowe, w tym do Europy, Azji i Australii, stając się globalnym graczem w branży odzieży sportowej. Obecnie Lulu posiada 711 sklepów zlokalizowanych głównie w Stanach Zjednoczonych, Chinach, Kanadzie, Australii i Zjednoczonym Królestwie. I większość przychodów ze sprzedaży generują obecnie Stany i Kanada, które odpowiadają za 79% przychodów ze sprzedaży i jest to spadek z 85% w roku 2021 oraz Chiny, które generują 10% przychodów ze sprzedaży i jest to wzrost z 7%, które były generowane przez ten kraj w 2021 roku. Oprócz tego spółka posiada 39 sklepów franczyzowych i jest to wzrost o 50% w stosunku do roku 2022. Sklepy te zlokalizowane są głównie w Meksyku i krajach Bliskiego Wschodu. Chiny są najszybciej rosnącym regionem dla spółki. W 2023 roku przychody ze sprzedaży w państwie środka urosły o 67,2%. Reszta świata, czyli Azja Pacyficzna, Europa, Bliski Wschód i Afryka również rosną w imponującym tempie. W 2023 roku przychody ze sprzedaży poza Chinami i Stanami Zjednoczonymi wyniosły 1 024 miliony dolarów, co oznaczało wzrost o skromne 43% rok do roku. Najwolniejszy wzrost notują Stany i Kanada. W 2023 roku przychody z tych dwóch krajów osiągnęły około 7,6 miliarda dolarów, rosnąc prawie 12% rok do roku. Zastanawiając się nad przyszłością spółki, warto rzucić okiem na dane, jakie dostarcza nam ankietowanie osób przyjmujących semaglutyd, czyli leki takie jak Ozempic czy Trulicity. Zgodnie z badaniem przeprowadzonym przez Stifel, pacjenci, którzy stosują leki wspomagające odchudzanie, wykazują tendencję do zwiększania wydatków na odzież sportową oraz energetyki. Jest to tym bardziej zasadne, że największą skuteczność leków GLP-1 występuje w połączeniu ze zwiększonym wysiłkiem fizycznym. Obecnie szacuje się, że około 7% populacji dorosłych Amerykanów przyjmuje tego typu środki, a docelowo ma to być aż 15% dorosłej populacji. Z negatywów warto wspomnieć o słabszych prognozach, głównie w segmencie amerykańskim, chociaż tutaj trzeba oddać spółce, że wspomniana słabość wynika m.in. z wyprzedania zapasów, co z kolei rokuje dobrze na przyszłość. Innym ryzykiem będzie wzrost wydatków marketingowych, które mają na celu zwiększyć rozpoznawalność marki wśród konsumentów. Rozpoznawalność, która, dodajmy, że według zarządu jest wciąż niska. Druga grupa wydatków będzie związana z projektowaniem nowych i przynajmniej w zamyśle innowacyjnych produktów. Marka w świecie odzieżowym to dość trudny temat, natomiast jak dotąd Lulu radziło sobie w tej kwestii wyśmienicie. Spółce udało się z sukcesem wejść na rynek obuwia sportowego przez uruchomienie dobrze przyjętej serii Beyond Feel oraz męskich sneakersów Cityverse.
Przechodząc do finansów spółki, te wyglądają naprawdę rewelacyjnie. W ostatnich 10 latach przychody Lulu rosły o 20% średniorocznie, EBITDA o 22% średniorocznie i to wszystko przy naprawdę kosmetycznym poziomie zadłużenia. Net debt jest ujemny, a spółka posiada na ręce około 2,2 miliarda dolarów w gotówce i jej ekwiwalentach. Dzisiejsza wycena przy cenie akcji wynoszącej 350 dolarów to price to sales na poziomie 4,68, EV do EBITDA na poziomie 16,6 i price to free cash flow na poziomie 26,12. Na potrzeby wyceny przyjmuję, że Lulu będzie w stanie rosnąć w tempie około 8% średniorocznie przez kolejne 10 lat. Analitycy prognozują znacząco wyższe poziomy od 12 do nawet 18%, co i tak jest lekkim spadkiem w stosunku do 20% średniorocznie, jaki widzieliśmy w ostatniej dekadzie. Zakładam końcową wycenę spółki mierzoną wskaźnikiem EV to EBITDA na poziomie 17,5. Mediana tego wskaźnika od debiutu spółki to 22,11, natomiast na ostatnie 40 kwartałów aż 29 kończyło się z wyceną EV EBITDA na poziomie ponad 18 punktów. Przy realizacji powyższych założeń oczekuję, że docelowo akcje Lulu będą warte 771 dolarów i w okresie najbliższych 10 lat spółka wygeneruje 119 dolarów free cash flow to equity. Przełożyłoby się to na 10,92% zwrotu średniorocznie z inwestycji w akcje tego podmiotu. Dla porządku warto rzucić jeszcze okiem na wrażliwość modelu na dane wejściowe i tak zakładając, że końcowa wycena będzie bliżej 20, a tempo wzrostu wyniesie 10%, oczekiwana stopa zwrotu rośnie do 15% średniorocznie. Analogicznie zakładając niższą końcową wycenę równą 14,5 i tempo wzrostu na poziomie 6%, oczekiwana stopa zwrotu spada do 7% średniorocznie. Przy stałych założeniach dotyczących wzrostu i końcowej wyceny, kupując spółkę o 10% taniej, oczekiwana stopa zwrotu rośnie do 12%, natomiast przy wzroście ceny kupna o 10% oczekiwana stopa zwrotu wyniesie 9,75% średniorocznie. W ocenie spółki jestem dość zgodny z analitykami. Średnia z 22 wycen dla Lululemon to 488 dolarów na koniec kwietnia 2025 roku. Najwyższa wycena to 555 dolarów, a najniższa to 240 dolarów. 17 analityków wydało rekomendację kupuj, 3 trzymaj, a 2 sprzedaj. Na 20 rekomendacji, które pojawiły się po 21 marca, czyli już po opublikowaniu przez spółkę wyników, tylko jedna instytucja zdecydowała się uznać, że Lulu będzie kiepską inwestycją. Zanim przejdę do podsumowania, jeżeli jesteś zainteresowany listą spółek, które mają największą szansę znaleźć się w moim portfelu, to zapraszam do postawienia mi kawy. Każdy raport to 5 spółek, które w danym momencie wydają się najciekawsze. W opisie na stronie Buy Coffee znajdziesz informację, jak uzyskać dostęp do raportu. Podsumowując, Lululemon podoba mi się na tyle, że pierwsza transza trafiła już na mój rachunek i oczywiście trzymam kciuki za dalsze spadki, aby móc z uśmiechem dokupować kolejne pakiety. A jeżeli ciekawi Cię, dlaczego sprzedałem akcje Intela, to kliknij w link widoczny na ekranie, aby obejrzeć analizę. To tyle z mojej strony, dzięki za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia na następnym nagraniu.